Cześć wszyscy! Nazywam się Maja Szewczak i witamy w kolejnym odcinku Po skończeniu. Dzisiaj mamy kawałek butelki po farbie akrylowej i z niej coś zrobimy dla lalek, bo to część druga przerabiania tego na rzeczy dla lalek. Ale najpierw bym rozcięła tą butelkę jeszcze bardziej i pomyślę, co z nią zrobić. I teraz obcinam to opakowanie, bo z tego zrobię do domku piankowe stokrotki właśnie, szafki kuchenne, bo mam trochę kuchennych rzeczy zrobionych do tego domku, ale jeszcze tam nie ma kuchni, co ja jeszcze nie zrobiłam kuchni i dlatego dzisiaj zrobimy w końcu kuchnię. I potem bierzemy zszywacz po to, żeby szybko kształcić tą butelkę na te kuchenne szafki do tego domu. I też dostaję więcej plastiku, bo ja muszę to podciąć, żeby to odpowiednio wyglądało.
I też zginam kształt tego. I jeszcze to było. O tak wygląda to. I jeszcze mamy jeszcze ten plastik, co później wymyślę, co zrobić z tymi plastikami. I pójdą do kuchni tego domku. Ale najpierw musimy to pomalować. I myślę, że pomalujemy to na różowo. Może nie aż tak neonowo. Po prostu złagodzimy ten różowy białą farbą akrylową. I teraz to pomalujemy. Te szafki kuchenne dla lalek. O tak. I jeszcze to było pomalowane na różowo. I gotowe. Mam jeszcze o te kawałki plastiku, co też bym pomalowała, żeby pasowało do kuchni dla lalek. Tym samym różowym. I jeszcze te kawałeczki też będą. Nie wiem, czy w końcu różowe, ale pomyślę, bo na razie to musi wyschnąć. I chyba pomaluję jeden z pokojów w tym domku, żeby nie marnować farby z tego.
Po to, żeby pomalować pokój. I niech to wyschnie. Szafka wyschła i teraz z tatem tych dzieci testuję wysokość szafek. I nawet mu pasuje. Ale trzeba też tu zrobić więcej. Więcej dekoracji. I zrobić z tego naprawdę kuchnię. Czyli te palniki na kuchenkę tutaj będą, żeby dorobić kuchnię dla lalek. I jeszcze mamy coś takiego. Ten kawałek będzie jako udawane szafki górne kuchni. Po prostu je dokleimy do ściany. Ale najpierw musimy wycisnąć klej z tego, po to, żeby to zrobić. A, klej, klej. O już. Gotowe. A teraz czas, żeby przykleić to do ściany, tylko że się nie klei. Dobra, musiałam wszystkie kleje, meble zdjąć na razie po to, żeby tym zszywaczem domocować właśnie te szafki. Troszkę wyjechałam za linię, ale to nic. Poprawię to pędzelkiem. Tak jak nic się nigdy nie stało.
I już wymeblujmy z powrotem ten dom. Chciałam po prostu odmeblować na czas właśnie przymocowania tej szafki do tej kuchni. Ja zawsze zdejmuję meble z domków, gdy je odkładam w torebki. Ale i tak to jest po to, żeby się dobrze przykleiły. I teraz bym musiała roślinkę do tej szafki, bo brakuje mi właśnie czegoś w tej szafce na górze po tym, jak wycięłam ten plastik z butelki. I ten plastik mi wygląda na jakąś doniczkę teraz. Czyli użyjmy tej doniczki po to, żeby zrobić miejsce na jeszcze więcej roślinek. Jeszcze plasticzki przemalowane na pomarańczowo świecąco się w ciemności. Tutaj będzie klamka na piekarnik. I jeszcze zrobię z tego jeszcze kolorowy pasek pod o te szafki. I bym jeszcze dodała tam koralików, żeby dodać tam klamki. Koraliki i roślinki. I coś jeszcze, żeby użyć o tego kawałka plastiku, co pocięłam. Zszywaczem zrobiłam coś takiego. I to będzie półka na jeszcze więcej kuchennych rzeczy. Możliwe, że na to półka, albo niekoniecznie, albo gdzieś, żeby położyć ten mikser, albo nie, bo ciągle spada z tego mikser. Taki mikser. Też może tutaj być mikser. Chyba to by jeszcze spadało z tego ten słoik. Ale innym razem można zrobić na słoik. I bym tutaj dodała coś innego, ale innym razem. I wszyscy mamy gotową kuchnię. Proszę powiedzieć w komentarzach, co o niej myślicie. I pa wszyscy, zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa!